Miałem biegunki, często w nocy wstawałem z bólem brzucha, dopiero po wypróżnieniu ten ból brzucha ustępował. Człowieku, zacznij się o siebie troszczyć, a nie wrzucaj byle czego do żołądka. I słuchaj swojego organizmu, to, że teraz nie połączysz kropek, to nic się nie dzieje, ale przynajmniej widząc ten film, zadaj sobie pytanie.
Bracia Rodzeń. Można pięknie żyć.
Niektórzy myślą, że picie słodkich napojów, napojów słodzonych cukrem jest zdrowe, a cukier krzepi. Mamy nadzieję, że to nie jesteś ty.
Ja bym nawet dodał do tego coś innego, bo teraz już taki jest marketing, chwyty marketingowe, że cukru się nie dodaje, ale dodaje się coś innego, co nie nazywa się cukrem, ale dalej jest cukrem lub cukropodobnym produktem, więc weźmy pod lupę wszystkie te produkty, produkty, to, to jest źle powiedziane, te chemiczne płyny, które wciska się, że trzeba pić.
Ostatnio się dowiedziałem, że jakaś młoda osoba zmarła w wyniku przedawkowania napoju energetycznego. No to pytanie, co tam jest oprócz tego, co jest na etykiecie. No, wiele rzeczy, które nie trzeba na tej etykiecie umieszczać. Unikajcie, unikajcie. A jak jeszcze nie wiecie, że trzeba unikać, to słuchajcie tego filmu do końca.
A ja mam przed sobą komentarz, komentarz osoby, która podpisała się Szalony Biały Wilk biegnący przez noc. Bardzo fajna nazwa. Ja mam takie pytanko. Czego objawem może być takie zachowanie organizmu, że kiedyś, w nawiasie, bo teraz unikam tego, na przykład przed pójściem spać, gdybym napił się jakiegoś słodkiego napoju lub zjadł coś słodkiego, to rano budziłem się z wielkim bólem głowy, jakbym miał kaca dosłownie. Teraz cukru unikam praktycznie całkowicie i jest okej.
I to jest świetne pytanie, czyli słuchajcie, no, czyli, czyli, yy, czyli tak, jak pił przed snem, rano się budził z, budził z bólem głowy, teraz unika, więc nie pije przed snem i jest wszystko ok, nie ma bólu głowy.
Z odpowiedzią.
No to ja pierwsze co myślę sobie, to ja sprawdzę swój C G M, zobaczę jaki mam poziom glukozy, poziom sto siedem, zobaczcie jak wygląda płaska krzywa, tak zwana glukozowa u osoby zdrowej, zdrowej metabolicznie. I sobie myślę pierwsze co w tym kontekście, że skoro szedł spać i wypił to badziewie, czyli jakiś sok owocowy, czyli e, słodki napój, no to był narażony na to, że ta krzywa wywalała mu do góry glukozę przed snem, szedł spać, w nocy wpadał w hipoglikemię reaktywną, o której nie miał pojęcia, może w tej hipoglikemii był przez jakiś czas, czyli spał niespokojnie, nie wyspał się, no, do, dodatkowo Może jeszcze parę innych mechanizmów tutaj zadziałało, wiadomo, te barwniki w słodkich napojach też mają swoje działanie i rano bu- budził się z bólem głowy, nie miał pojęcia dlaczego.
Mhm. Ja myślałem, że te barwniki są nośnikami witamin i minerałów, a przynajmniej takie mam wrażenie oglądając reklamy różnego rodzaju soczków i słodkich napojów. Ale tu, tu ja myślę, że zbyt dużego wytłumaczenia nie ma, bo zobaczcie, szalony biały wilk biegnący przez noc, na końcu pisze, że teraz cukru unikam praktycznie i jest ok. No to zobaczcie, no toksyna, jaką bezwzględnie jest cukier, jaką jest bezwzględnie fruktoza i te wszystkie kolorowe napoje reklamowane jako pseudo zdrowe do nawadniania, to Twój organizm szybko da Tobie znać, że człowieku zaczynasz mi dokopywać, a ja Tobie pokażę zaraz, że to jest nie tak.
Mhm.
I to jest albo ból głowy, albo ból stawów, albo ból brzucha.
Mhm.
No przecież jak zaczynamy styl niskowęglowodanowy, to osoby chociażby z migrenami albo takimi migrenopodobnymi stanami często tych bólów głowy już nie mają.
No to w takim razie pójdźmy dalej, bo to jest niesamowity znak od organizmu. Boli mnie głowa, muszę przeanalizować swoje zdrowie. No chyba że nie mam czasu, no bo wstaję, biorę tabletkę na ból głowy, idę do pracy, której nienawidzę, później po pracy spędzam życie z ludźmi, których nie kocham. No to jest y, najlepszy sposób na notoryczny ból głowy i na nieskończone pole do zarobku dla firm farmaceutycznych, które, które sprzedają leki na wszystko. Więc myślę sobie, że styl niskowęglowodanowy jest też takim trochę darem dla organizmu, bo organizm w którymś momencie zaczyna mówić do Ciebie dosłownie swoim językiem. Nie napisze Ci na komputerze, chłopie, weź mi teraz daj steka, tylko da Ci ból głowy, da Ci głód, da Ci wiele innych objawów, w które trzeba po prostu zacząć się wsłuchiwać. Pamiętam swoje czasy, te początki, gdzie gdzie w stylu niskowęglowodanowym keto e, lubiłem robić trzydniowe głodówki. Raz na miesiąc robiłem trzydniowe głodówki, teraz robię najczęściej czterdzieści osiem, nie mam takiej potrzeby, mój organizm się tego nie domaga, wtedy domagał. No to zauważyłem, że im mniej się wyśpię, im więcej mam stresu, bo wtedy jeszcze byłem przepracowany, no to tym bardziej mnie boli głowa już po dwudziestu czterech, czterdziestu ośmiu godzinach niejedzenia. I dopiero wtedy, kiedy wiedziałem, że mam głodówkę za dwa dni, musiałem się bezwzględnie wyspać, albo w trakcie tego nie, zdrowego niejedzenia musiałem dbać o to y, wyspanie, ale też o nawodnienie i o sól. Jeżeli ja, jak z, z, zmieniłem to i faktycznie zacząłem się bardziej regenerować, dolegliwości bólowe całkowicie zniknęły.
Ja pamiętam, y, mój organizm dawał mi znać pod postacią objawów zespołu jelita drażliwego. Miałem biegunki, często w nocy wstawałem z bólem Dopiero po wypróżnieniu ten ból brzucha ustępował. No miałem z tym duże problemy i teraz śmiać mi się chce, bo ja nie wpadłem na to, dlatego że byłem zapracowany, nie interesowało mnie to, po prostu miałem inne priorytety w życiu. W ogóle nie wpadłem na to, że te objawy, które pojawiły się, kiedy zacząłem pracować regularnie do pracy, zabierać trzy jogurty Jogobella z pełnymi, z pełnymi kawałkami owoców.
To jest zdrowe.
Po drodze zatrzymywałem się na Orlenie, kupowałem banty i energetyka. No i z czego, czego ty się spodziewasz tak naprawdę? No teraz wiem po latach, ale no trudno było połączyć te kropki wtedy, dopiero y, musiało się wiele innych rzeczy wydarzyć i po czasie dopiero widziałem, jak bardzo organizm dawał mi wtedy sygnał: człowieku, zacznij się y, o siebie troszczyć, a nie wrzucaj byle czego do żołądka, bo to ma krótkie nogi, już pomijając fakt, że to uniemożliwiało funkcjonowanie tak naprawdę. Magnez jest niezbędny do przemiany witaminy D w jej aktywną formę, co z kolei wspomaga wchłanianie i metabolizm wapnia, a także prawidłowe funkcjonowanie parathormonu. Wystarczająca ilość witaminy D może wówczas zwiększyć wchłanianie wapnia oraz magnezu nawet o trzysta procent. Te informacje, praktyczne wskazówki, jak dawkować witaminę D, jak dawkować magnez i inne potrzebne makroskładniki i mikroskładniki w tej książce zachęcamy do przeczytania.
Dlatego niesamowity jest fakt, że no firmy produkujące te, te przetworzone jedzenie, te frykasy, no, są niesamowite w marketingu i w prze-, przekonywaniu nas, całych społeczeństw, miliardów ludzi na świecie, że wypicie Coca-Coli jest ok, że zjedzenie przecież jednego batonika jest ok. Na to jeszcze wchodzą dietetycy nieobudzeni albo obudzeni, takie głupolki od margaryn, że no trzeba wręcz jeść, bo jak nie będziesz jeść w McDonaldzie, bo jak nie będziesz jeść zgodnie z zasadą osiemdziesiąt na dwadzieścia, to sobie popsujesz relację z jedzeniem. I w ten sposób poprzez kształcenie dietetyków, no bo wiemy, że na świecie dietetycy są edukowani przez firmy produkujące przetworzone jedzenie. Największe towarzystwa i gremia dietetyczne na świecie są nie tylko zakładane przez firmy produkujące przetworzone jedzenie typu Danio, Danone, PepsiCo i tak dalej, i tak dalej, ale największe konferencje ich są pod mecenatem właśnie tych producentów produkujących przetworzone jedzenie. No to co z tego ma, ma być? No i wychodzi coś takiego, że trzeba jeść pięć razy dziennie, bułkę przetworzoną na śniadanie, później przekąskę, później zjeść w McDonaldzie, jak już wychodzisz z nałogu, to trzeba jeszcze dorżnąć sobie tym jedzeniem przetworzonym i wszystko się zgadza, no. Wszystko się zgadza, no ale my się z tym nie zgadzamy, no bo chcemy Cię wyciągnąć z tego Matrixa i powiedzieć Ci, że wszystko będzie dobrze, tylko musisz podważyć te wszystkie autorytety, które mówią głupotki.
I słuchaj swojego organizmu. To, że teraz nie połączysz kropek, to nic się nie dzieje, ale przynajmniej widząc ten film, zadaj sobie pytanie, czy objawy, które mam, czyli w, są dla mnie niepokojące, nie wynikają aby z tego, że za dużo przetworzonych węglowodanów wprowadzasz do swojego organizmu. Jeżeli tak, to nie da się już tego odwiedzieć. Trzeba zacząć długoletni proces wychodzenia i budzenia się z tego letargu i stopniowo, nie na hura, nie przez dziewięćdziesiąt dni, tylko prawdopodobnie przez wiele lat. Jeżeli zechcesz, to zacznij wprowadzać styl niskowęglowodanowy. To jest według naszej wiedzy i sprawdziliśmy to na swoim organizmie najlepszy styl życia, który wycofuje choroby metaboliczne i daje świetne rezultaty.
Pamiętam, jak nagrywaliśmy film o pewnej aferze, która wyniknęła, bo dziennikarze przyjrzeli się pladze zachorowań na jakiś nieżyt żołądkowo-jelitowy u dzieci i okazało się, że występowało to po regularnym zjadaniu tych kolorowych takich kwadracików, chili minios, czy tam jakichś innych, które miały w sobie barwnik, oczywiście dopuszczony przez wszelkie gremia, które dopuszczają takie bzdety. No i te dzieci miały zapalenie żołądka, no i szły do lekarza. Lekarz oczywiście walił na to pewnie leki z firm farmaceutycznych, którzy się cieszyli, dobra, wy produkujecie takie jedzenie, żebyśmy my mogli pokrywać te objawy naszymi lekami. Wszystko się zgadza, no ale nagle jak dziennikarze doszli do tego, że barwniki, które są legalnie dopuszczalne do barwienia tych płatków śniadaniowych fit zdrowych dla dzieci, powodują te dolegliwości, no to ta firma musiała odszczekać, zmienić, wycofać i tak dalej, i tak dalej. Ja zawsze w takiej sytuacji sobie myślę, Jezus Maria, przecież a ile rzeczy nie wychodzi na światło dzienne. Dlatego profilaktycznie unikajcie wszystkiego, co ma na sobie etykietę, jedzcie tylko naturalne, nieprzetworzone jedzenie.
Pozdrawiamy Was serdecznie, można pięknie żyć, walnijcie w kciuka, wtedy bezduszne, wiecie co podeślą, wiecie co innym. Pozdrawiamy Was serdecznie i zapraszamy do kolejnych filmów, a zobaczcie, jakie afery były.
Filmy.
Wychodzimy z Matrixa, fajny odcinek, który właśnie mówi o tych kolorowych płatkach śniadaniowych i barwnikach, które zaszkodziły dzieciakom.
To ja rekomenduję analizę zdrowia o nadciśnieniu tętniczym. Zobaczycie, że nie do końca leki e, działają dobrze, a na pewno już nie wydłużają życia u osób z chorą, z nadciśnieniem tętniczym.